Di quanti beni ci ha colmato il Signore.
Czego uczą nas te ostatnie dni, cała ta sytuacja wojny na Ukrainie? Widzimy, jak ta potęga, jaką była, jest Rosja, ta potęga, która wykorzystuje zło, żeby, żeby siebie promować, jak ta potęga, która jest zbudowana na kłamstwie, na korupcji, na gwałtach, przemocy, jak ta potęga się w jakiś sposób łamie, jak nie dowartościowała drugiego, jego potencjału, jego niezłomności, jakiejś siły też moralnej, którą, którą ma ten, ten inny naród. I widzimy, jak, jak to wszystko się łamie na naszych oczach. I y, oczywiście to jest y, jakieś porównanie bardzo niedoskonałe, ale ono pokazuje też to dzisiejsze wydarzenie opisane w Dziejach Apostolskich, kiedy apostołowie są również postrzegani przez wielkich tego świata, arcykapłan, jego zwolennicy, saduceusze i też cała korupcja, która za nimi stoi, a więc potęga Rzymu, pragnie złamać tych, tych apostołów, pragnie ich wciągnąć to kłamstwo, pragnie ich doprowadzić do, do upadku, do złamania, do wyparcia się tego, w co wierzą. I dokonuje się właśnie podobna sytuacja, że, że ta potęga zła zostaje przełamana. I to przez kogo? Przez kogoś, kto by się wydawał, że tej potęgi w sobie nie ma. Jest niesamowitą rzeczą, żeby próbować zobaczyć, czy złożyć te dwa obrazy z Dziejów Apostolskich. Obraz z pierwszego rozdziału i to, co jest teraz. Tam w pierwszym rozdziale to jest ten moment po wniebowstąpieniu Chrystusa, gdzie oni są w, w, w wieczerniku i gdzie są zamknięci jak w więzieniu. Są jak w więzieniu, ale zamek jest po ich stronie, to oni się zaregrowali. Na zewnątrz jest cała ta potęga Żydów, których się boją, że jak wyjdą, to ich zniszczą, to ich wtrącą do więzienia, będą ich mordować.
<clears throat> I przychodzi Duch Święty i ci sami ludzie, których widzimy dzisiaj, są w więzieniu. Na skutek te, tego świadectwa, które dają, dają, na skutek przepowiadania, które, które głoszą, kerygmatu, który Pan Bóg wkłada w ich usta. Są w więzieniu, ale są w więzieniu już przez tą potęgę od zewnątrz. Zamki nie są wewnątrz, zamontowane przez nich, tylko zamki są na, na zewnątrz. I tu dokonuje się kolejna odsłona, że jest interwencja Pana Boga, jest interwencja anioła, który przychodzi i te zamki otwiera, wyprowadza ich na zewnątrz, wyprowadza ich do tego, do czego już wtedy w wieczerniku byli przeznaczeni, do życia Ewangelią, do głoszenia kerygmatu. Idźcie i głoście wszystkie słowa tego życia w świątyni. I to robią. I to robią. To jest to zadanie, które przed zesłaniem Ducha Świętego nie byli w stanie wykonywać. To ich wręcz paraliżowało, uniemożliwiało im to ludzkie podejście do, do przepowiadania Ewangelii. Teraz jest działanie Ducha Świętego, działanie anioła i czynią to. Natomiast ci, którzy wcześniej wydawali się decydentami, ci, którzy mieli władzę, którzy mieli siłę, którzy byli też duchowo predestynowani do tego, żeby zarządzać narodem, że ci, ci właśnie są w, w kłamstwie, ci są w odwrocie, ci przeżywają porażkę. Są w kłamstwie. Tak jak prawdopodobnie to, co się dzieje na naszych oczach, to jest jedno, było jednym wielkim kłamstwem, wydmuszką. Ile, ile było <clears throat> okłamywania siebie wzajemnie, ile korupcji, ile wszystkiego. I to w pewnym momencie się tylko ujawnia. Ci zwolennicy, arcykapłan, saduceusze i tak dalej, są też ludźmi okłamanymi. Chociaż wydaje mi się, że, że oni mają prawdę, że oni mają właściwe postrzeganie świata. Przecież wrzucili apostołów do więzienia. Przecież tam oni muszą być, nie ma innej siły. Anioł otworzył te zamki i ciekawe, że nie, nie pozostawił tego otwartymi. Na nowo zamknął. Wszystko było starannie zamknięte. Straże przed, przed drzwiami, które pilnowały. Wszystko było na nowo przywrócone. Nie, nie było takiej manifestacji, teraz my, my wam pokazaliśmy, to wszystko jest na nic. Nie. E, ci widzą, że to wszystko jest tak, jak e, im się wydaje, że jest. Ale nie widzą, że w środku nie ma nikogo. Że Pan Bóg w międzyczasie zainterweniował, że Pan Bóg ich wyprowadził. Stał się cud. E, Świadkami tego cudu są apostołowie, ci, którzy uwięzili, bynajmniej nie. <clears throat> I ponieważ też są okłamani, ponieważ są w grzechu, ponieważ są tymi, którzy stosują przemoc, więc ich postrzeganie też będzie złe. Wysyłają dowódcę straży, przyprowadza ich bez użycia siły, ponieważ obawiali się ludzie, ludu, żeby ich nie ukamienował. Ale oni nie muszą stosować siły. To jest też ich projekcja na apostołów, że, że oni będą teraz używać siły. Nie, to co głoszą apostołowie, wszystkie słowa tego życia, to jest kerygmat, to jest głoszenie tej, tego niestosowania przemocy wobec, wobec drugiego. To jest to, to serce chrześcijaństwa, miłość do wroga. I oni nie muszą wobec nich stosować siły. Mogli ich spokojnie, spokojnie wziąć. E, oni poszli, bo chcieli. E, to oni, ci agresorzy, mają e, obawę w, w, w sercu. Obawiali się ludu, żeby ich lud nie ukamienował. Ci, którzy mają, mają władzę, tego się boją. Boją się ludu, żeby się sytuacja nie odwróciła, żeby lud się nie zwrócił przeciwko niemu, żeby nie powstała rewolucja. Wobec takich swoich uprzedzeń, myśli przyjmują też takie, a nie inne postępowanie. A więc to dzisiejsze słowo nam pokazuje te różne podejścia, że świat jest inny, aniżeli my go postrzegamy. Nawet postrzegany świat ze strony władzy jest zupełnie inny. Dlaczego? Bo nie ma w sobie tego elementu Bożego. Saduceusz, saduceusze są tymi, którzy nie uznają <clears throat> życia wiecznego, które głoszą apostołowie, są nie, nie uznają e, aniołów. Mogą nie uznawać, ale to nie jest teraz e, powód, żeby ten e, anioł nie istniał, żeby ten anioł nie działał, żeby ten anioł nie wyzwolił e, apostołów. I to jest nasza misja. My mamy widzieć świat inaczej, mamy widzieć ten świat Bożymi oczyma. Tymi, którzy są uciskani, tymi, którzy mają słowo życia dla siebie. Żyjemy w tym, w tej perspektywie zmartwychwstania, która została, została nam przepowiadana w tych, w tych dniach. My możemy na ten świat patrzeć zupełnie inaczej, jak to, jako to, to, to miejsce, gdzie dokonuje się Boża rozgrywka. Że tak naprawdę tego, który, którego świat nie widzi, Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, że On jest tym, który działał, działa i będzie działał do końca świata w, na, na tej ziemi. My możemy być tymi, którzy stają po Jego stronie, którzy to Jego zwycięstwo nad śmiercią, nad nienawiścią, nad złem, nad grzechem, nad przemocą. My to zwycięstwo głosimy i daj, daj, dał, daj Bóg, żebyśmy też to, to zwycięstwo w sobie samym doświadczali. Żebyśmy my również w naszym więzieniu, może teraz w tym więzieniu niemocy, strachu, który, w którym jest świat, żebyśmy w tym więzieniu usłyszeli to słowo anioła. Idźcie i głoście ludowi wszystkie słowa tego życia. Obyśmy chcieli być świadkami zmartwychwstania.